Każde miejsce wakacyjne, czy to wybrzeże Hiszpanii, czy to Włochy, czy to Majorka, czy to Cypr, czy to Portugalia, obojętnie, ma jakąś charakterystykę. Ja zauważyłem tak, że są miejsca, w które niektóre nacje chętnie jeżdżą do tego stopnia, że jak się tam jest, to słychać nie lokalny, ale obcy język na ulicy. Głównie w tych miejscach turystycznych. Na przykład jak jesteś na Majorce, to słychać niemiecki. Niemcy traktują Majorkę jako kolejny swój land, nazywają ją Male, chętnie tam wyjeżdżają, chętnie tam kupują nieruchomości. Ceny nieruchomości podskoczyły, a miejscowi się denerwują, że jest u nich coraz drożej. I ich Majorkańczyków, mieszkańców Majorki, Hiszpanów po prostu na to nie stać już. Także wyjeżdżasz na Majorkę, słyszysz niemiecki. Podobnie jest w innych miejscach, na przykład tutaj w Portugalii, na południu, słychać język angielski. Tu przyjeżdżają Anglicy. Masowo, nawet niektórzy przyjeżdżają własnymi samochodami. Idziesz przez ulicę Lagos i tak naprawdę słyszysz tylko angielski, a żadnego innego języka. Wyraźnie jest to ulubione miejsce Brytyjczyków. Podobnie jest na Cyprze. Jak wyjedziesz na Cypr, to zobaczysz, że tam się mówi po polsku. Na każdym kroku ludzie mówią po polsku. Jest taki przyjazd polskich turystów, że normalnie gdzieś nie obrócisz, tam polscy turyści. Czy to w restauracji, czy w muzeum, czy na plaży. Tak jest na Cyprze. Oczywiście ja wiem, że na Cyprze mieszka bardzo dużo Rosjan i to oni powinni tam być główni, powinno się słyszeć rosyjski. Ale szczerze mówiąc, rosyjskiego się nie słyszy, a to dlatego, że Rosjanie na Cyprze to nie przyjeżdżają na wakacje, tylko tam mieszkają, a jak mieszkają, to się nie rzucają w oczy. Ich obecność widać tylko po tym, że są sklepy rosyjskie, a w niektórych sklepach jest napisane po rosyjsku. Tutaj w Portugalii nie ma takiego problemu. Tu praktycznie w każdej restauracji, na każdym sklepie jest napisane po angielsku, a oprócz tego obsługa potrafi mówić po angielsku zupełnie płynnie. Ciekawe, gdzie jeżdżą Francuzi. Szczerze mówiąc, nie wiem, ale pomyślałem sobie, że Francuzi nie muszą wyjeżdżać za granicę, żeby pojechać na wakacje do ciepłych krajów, bo mają swoje lazurowe wybrzeże. Saint-Tropez, Marsylia i tak dalej. W Saint-Tropez nie byłem. Pojadę następnym razem i sprawdzę, czy tam słychać francuski, czy jakikolwiek inny język. Z tego wszystkiego wydaje się, że miejscem, które nie jest zdominowane, miejscem turystycznym, które nie jest zdominowane przez określoną nację, wydają się być tylko Włochy. Będąc we Włoszech, słychać praktycznie wszystkie języki świata, podobnie jak w Paryżu. Także Cypr dla Polaków, Portugalia dla Anglików, Majorka dla Niemców, Włochy dla wszystkich.
A, jeszcze zauważyłem ciekawostkę. Ciekawostka jest taka, że na przykład tutaj w Portugalii, o dziwo, jeżdżą głównie samochody francuskie. Więc Portugalczycy kupują samochody francuskie. Citroeny, Peugeoty, Renault są tutaj absolutnie górą. Widać je na ulicy, jest stosunkowo mało samochodów niemieckich. Podobnie jest na Cyprze. Na Cyprze mamy ruch lewostronny, w związku z czym samochody są sprowadzane głównie z Japonii, więc jeżdżą japońskie samochody. Wjeżdżasz na Cypr i widzisz tam same małe Toyoty, Hondy, Nissany i tego podobne samochody. Ale tak jest na Cyprze Południowym, czyli tam, gdzie mieszkają Grecy, na tym Cyprze Cyprze. Bo jak się przejedzie granicę i wjedzie w tereny okupowane na Cyprze, tam gdzie mieszkają Turcy, no tam jest zupełnie inna sprawa. Małe japońskie samochody się kończą natychmiast, pojawiają się wielkie bryki niemieckie. BMW, Audi A8, Mercedesy i tak dalej. No widać, co kraj to obyczaj, co naród to samochody. Tak to jest. Także efekt wszystkiego jest taki, że największe narody Europy dominują. Czechów, Słowaków, Szwedów, Finów nie słychać. Nawet jeśli przyjeżdża ich tu dużo, nie wiem, to i tak nie przyjeżdżają tutaj masą. Jednak 80-milionowe Niemcy, czy zdaje się, o ile się nie mylę, bo mówię z pamięci, 60-milionowa Wielka Brytania ma tyle ludzi, że potrafią dominować w miejscach wakacyjnych. Tak to jest. Jest nas więcej, jesteśmy silniejsi. Obojętnie czy na wakacjach, czy gospodarczo. Tak to już jest. A swoją drogą to ciekawe, że gdyby Anglicy nie sprzedali swojego przemysłu motoryzacyjnego od lat 70. do lat 90., wielka likwidacja takich pięknych marek jak MG, Datsuny, Austiny, Mini i tak dalej. No niestety wszystko zlikwidowane, Jaguary, <laughs> Bentley i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, czy gdyby nie zlikwidowali swojego przemysłu motoryzacyjnego, to tutaj w Portugalii byłyby popularne również angielskie samochody. No nie wiem, może tak, może nie. A wy jakie macie obserwacje na wakacjach? Jakie marki samochodów są popularne w Hiszpanii, w Chorwacji, w Czarnogórze, w miejscach, w których nie byłem, dlatego je wymieniam. Te same, co tutaj, czy inne, niemieckie, francuskie, japońskie? I tak niedługo będą wszędzie popularne marki chińskie. Takie mam przewidywania. Zobaczymy. Listek Elf. Lagos, Portugalia. Początek czerwca 2024. Pozdrawiam.